Mam dwie liczby, dwadzieścia siedem i trzydzieści dziewięć. Która z nich jest podzielna przez trzy?
dwadzieścia siedem.
Nie jest to pełna odpowiedź.
To czyli trzydzieści dziewięć pewnie.
Nie jest to pełna odpowiedź.
Aha, czyli żadna.
Obie!
Aha, obie!
<laughs> Jakiej figury dotyczy twierdzenie Pitagorasa?
Żeby nie jeść pity na golasa, nie mam zielonego pojęcia.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj przepytamy Polaków z matematyki. Ponadto zapraszam na odcinek Big Brain, w którym opowiemy o wynalazkach, które zabiły swoich twórców. Link w opisie, a teraz zaczynamy!
Co jest większe, dwa do potęgi trzeciej czy trzy do potęgi drugiej?
cztery razy dwa, osiem, trzy do drugiej to byłoby dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Zgadza się, super wyliczyłeś.
dwa razy szesnaście? dwa do trzeciej,
a trzy do, a trzy do drugiej to ile?
dwadzieścia siedem.
Twój algorytm jest my, mylny, Zwiększa o jeden potęgi, nie wiem czemu.
zły, no. O.
trzy do drugiej.
Ponieważ to jest ile?
To jest jedna i jedna trzecia.
Nie, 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 nie.
Jak?
No to, y, to pierwsze.
Ponieważ ile to jest?
dwa do potęgi trzeciej, czyli dwa razy dwa, cztery, cztery razy szesnaście, tak?
dwa do potęgi trzeciej to jest sześć.
dwa do potęgi trzeciej.
To ile jest? Bo nie jest to prawidłowa odpowiedź. Dlatego...
Dziewięć?
Nie. Hulajnoga kosztowała osiemset złotych, ale podwyższono jej cenę o dwadzieścia procent. Ile teraz kosztuje?
dziesięć procent z ośmiuset to jest osiemdziesiąt, razy dwa to jest sto sześćdziesiąt, więc hulajnoga kosztuje teraz dziewięćset sześćdziesiąt złotych.
Tak, tak jest.
sto siedemdziesiąt pięć?
Łatwiej byłoby policzyć i najpierw ile to jest dziesięć procent z ośmiuset.
osiemdziesiąt złotych.
No.
I dwadzieścia procent sto czterdzieści.
No nie.
osiemset szesnaście złotych.
dziewięćset dwadzieścia, nie, nie dwadzieścia.
Ale nie jesteś daleko.
dziewięćset, dziewięćset trzydzieści zostanę przy tym.
Dobra, lećmy dalej.
Tysiąc?
Nie, mniej.
Okej, dwadzieścia pięć procent to jest dwieście, tak? Ale muszę dwadzieścia.
Tak, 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 ale dwadzieścia procent.
dwieście, nie, nie dwieście pięćdziesiąt będzie? Dwa, nie.
A dziesięć procent?
To nie będzie sto?
Nie.
O kurczę. No oś, oś, nie, z osiemset osiemdziesiąt.
Tak jest.
osiemdziesiąt.
No to jest dziesięć procent.
Tak.
A dwadzieścia procent?
osiem, nie, osiem tysięcy? Nie.
Ile wynosi reszta z dzielenia liczby dwadzieścia siedem przez cztery?
Najbliższa na podzielna cztery to jest dwadzieścia cztery.
Tak jest.
Z dwudziestu siedmiu, no to reszta wychodzi trzy.
Super.
Jeden?
Nie. W dwudziestu siedmiu ile razy się mieści, mieści cztery w pełni?
siedem razy. Nie, cztery, sześć. sześć razy.
sześć.
Tak.
I jaka zostaje wtedy reszta?
Zero.
Nie.
siedem razy i...
Nie zmieści się siedem razy.
siedem? Nie, nie wiem. osiem. Dziewięć?
No cztery. No nie, siedem.
Nie, nie.
siedem?
Nie.
pięć, sześć?
sześć.
sześć.
To ile zostaje wtedy reszty?
dwadzieścia siedem, tak?
No.
dwa.
trzy.
trzy. Kurde.
dwadzieścia siedem przez cztery.
dwadzieścia siedem przez cztery, no to będzie dwa.
E,
E, zostaje jeden? Nie.
Mhm. Zmieści się sześć razy.
Czyli dwadzieścia dziewięć liczba, tak?
Nie, dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, a sorry. Ehm, dobrze, no to się zmieści trzy razy.
sześć, już odpowiedziałem ci.
Dobra, to nam daje dwadzieścia cztery, reszty dwa, tak?
Jak? Ludzie, dwadzieścia siedem minus dwadzieścia cztery to ile już? Ani razu nie słyszałem dobrego wyniku, to mnie przeraża. Powiedz mi, co to jest iloczyn?
Iloczyn to jest wynik z mnożenia.
Tak.
Tak.
Iloczyn to jest jakby to, przez co się dzieli, jakby...
Nie, to są, są inne nazwy na to.
Chciałem powiedzieć mianownik, ale to z polskiego jest. Jeżeli chodzi o iloczyn, no to to jest, to znajduje się na górze tego, nie?
To jest licznik w ułamku, a my mówimy o iloczynie. To jeszcze coś innego.
Nie mam zielonego pojęcia.
Iloczyn to jest yy, wy, yy, jakby wynik dzielenia.
Iloczyn to jest, to jest dzielnik.
To czym jest dzielnik w takim razie?
To jest, gdy dana liczba dzieli się przez daną liczbę, to wtedy jest iloczyn tych liczb.
A, to jest ta górna liczba ta w ułamku.
Nie.
Wynik dzielenia?
Nie dzielenia?
Odejmowania.
Dziel podzielenie liczb? Chyba coś w tym stylu.
Ile wynosi wartość wyrażenia minus osiem minus minus dwadzieścia siedem?
Minus dodać minus to się równa plus. Minus osiem dodać dwadzieścia siedem to będzie dziewiętnaście.
Pięknie, super wyliczyłeś.
Minus dwadzieścia jeden.
Nie.
Minus osiem.
Minus, minus dwadzieścia siedem.
dwadzieścia jeden.
Pomyśl jeszcze raz, minus osiem minus minus dwadzieścia siedem. O dwa się pomyliłeś. W którą stronę?
Minus osiem.
Minus, minus, minus dwadzieścia siedem.
osiemnaście.
Blisko, o jeden się mylisz.
siedemnaście.
dziewiętnaście.
No to jest yy, minus dziewiętnaście.
E, to jest dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden.
Nie.
Będzie minus trzydzieści pięć.
Zjadłeś jeden minus.
To będzie dwadzieścia jeden. No to jest minus osiem dodać dwadzieścia siedem.
To nie dwadzieścia jeden.
Jeden? Nie.
Minus osiem, minus minus dwadzieścia siedem.
Tak.
E, to jest trzydzieści pięć.
Dziewię- minus dziewiętnaście?
Będzie na plusie, tak? Będzie na plusie liczba.
Tak.
E, to będzie trzydzieści pięć, tak?
Mm-mm.
Czyli plus, nie, plus osiem będzie, czy...
Liczba dwadzieścia siedem i liczba trzydzieści dziewięć. Która z nich jest podzielna przez trzy?
Obie są podzielne przez trzy.
Super.
trzydzieści dziewięć.
Nie jest to prawidłowa odpowiedź na to pytanie.
Nie, dwadzieścia siedem.
To też nie jest prawidłowa odpowiedź na to pytanie.
A, żadna.
Obie.
A, okej.
dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem jest podzielna przez trzy.
E, no to na pewno trzydzieści dziewięć.
A dwadzieścia siedem?
dwadzieścia siedem chyba nie.
dwadzieścia siedem.
Nie jest to pełna odpowiedź.
To czyli trzydzieści dziewięć pewnie.
Nie jest to pełna odpowiedź.
Aha, czyli żadna.
Obie.
Aha, obie.
trzydzieści dziewięć.
Nie jest to do końca prawidłowa odpowiedź, odpowiedź na to pytanie.
W jaki sposób nie jest? dziesięć razy trzy to jest trzy razy trzy.
Zgadza się, ale dwa, czy dwadzieścia siedem jest podzielne przez trzy?
Nie wydaje mi się.
A jest, przez dziewięć. dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem.
A kurde, zobaczcie. no.
Czyli, czyli dobra, jaka jest odpowiedź na to pytanie? Która z tych liczb jest podzielna przez trzy?
Obie.
Tak, super, mamy to. Ile kilogramów cukierków możesz kupić za dwadzieścia złotych, jeśli kosztują one piętnaście złotych za kilogram?
Jedną trzecią następnego, czyli jeden trzydzieści trzy.
Tak. Tak.
Kilogram dwadzieścia pięć.
Kilogram i dwadzieścia pięć procent następnego, ale to byłoby dwieście pięćdziesiąt gramów.
To będzie jedna czwarta z kilograma, czyli kilogram i dwieście pięćdziesiąt gramów?
Kilogram i dwieście pięćdziesiąt gram.
Jeden kilogram. Nie, jeden i pół. No, półtora, półtora kilo.
siedemset pięćdziesiąt gram. Tak strzelał.
Co?
Kilo i dwieście pięćdziesiąt gram? Nie.
No to niecałe kilo będzie z osiemset pięćdziesiąt deko, osiemdziesiąt deko.
Kolejne pytanko. Jaki jest poprawny wynik działania? dziewięć minus trzy razy jedna trzecia plus jeden.
Najpierw mnożenie, czyli będzie dziewięć minus jeden, dodać jeden, czyli dziewięć.
Tak jest.
jedenaście.
siedem.
Minus osiem?
Co?
Tylko ile to jest trzy razy jedna trzecia? Nie jestem dobra w ułamkach, nigdy nie byłam w sumie.
No ile to może być trzy razy jedna trzecia?
Czy to nie jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć? Nie. O kurde.
Wyjdzie to siedem.
Jakiej figury dotyczy twierdzenie Pitagorasa?
Twierdzenie Pitagorasa dotyczy figury trójkąta prostokątnego.
Tak.
Trójkąta.
Jakiego?
Y, równoramiennego?
Nie.
Równobocznego.
E, nie.
Żeby nie jeść pity na golasa, nie mam zielonego pojęcia.
E, rom, nie rombu.
Nie rombu.
E, kwadratu.
Nie kwadratu.
Prostokąta.
Nie.
Trójkąta równo... E, momencik. Trójkąta równobocznego. E, nie, nie, e, różno... Mm, sorka. Różnobocznego?
Kwadrata. Kwadratu.
Nie.
Koła.
W klasie jest cztery razy więcej chłopców niż dziewcząt. Ile procent wszystkich uczniów z tej klasy stanowią dziewczęta?
Czyli dziewcząt jest X, a mężczyzn jest cztery razy X.
Tak jest. To wynika z tego, że?
Że dziewcząt jest dwadzieścia procent, a y, mężczyzn jest y, osiemdziesiąt procent.
Wspaniale.
dwadzieścia, nie, nie dwadzieścia.
dwadzieścia pięć.
No nie.
dwadzieścia pięć procent to są dziewczyny?
dwadzieścia pięć?
dwadzieścia pięć?
dwadzieścia pięć procent?
Nie. Tak by było, gdyby trzy razy było więcej chłopców.
Jak to?
No tak to.
Cztery razy?
No.
Więcej niż dziewczyn, tak?
No.
To dziesięć?
O kurczę, nie jestem pewna. No chyba nie cztery, cztery nie, sześćdziesiąt procent, nie. Na Okej, nie.
Nie sześćdziesiąt procent. Wskaż, co jest większe, dwadzieścia dziewięć pięćdziesiątych czy zero przecinek sześć?
zero przecinek sześć większe.
O ile?
Ojej, o dwie, o dwie setne.
Tak, super.
To jest to samo.
Nie.
dwadzieścia dziewięć pięćdziesiątych.
dwadzieścia dziewięć pięćdziesiątych.
To, to samo chyba.
zero przecinek sześć.
O ile?
To cztery, nie mam zielonego pojęcia.
zero przecinek sześć.
Tak, a o ile?
dwadzieścia jeden?
Nie, nie o tyle. Dużo mniej.
A, jedenaście.
Jak się mówi prawidłowo? Średnia czy średnica?
No średnia to jest na przykład arytmetyczna, czyli dwóch liczb, a średnica to jest y, średnica koła.
Tak. Lub Tak, tak. Jak się mówi prawidłowo? Średnia czy średnica?
Średnica.
Średnia.
Średnia, myślę, że średnia.
Z jedną figurą jest powiązana średnica. Z jaką?
Nie wiem, jakiś trójkąt? Nie, nie trójkąt.
Nie trójkąt.
Średnica to jest, dajmy na to, że jest koło i w środku jest Kropka.
kropka.
I od tej kropki leci to do... do
To jest promień.
Średnią to dodanie wszystkich liczb i podzielić przez dwa. Tak?
Nie przez dwa. Kolejne pytanie. Jaki będzie piąty wyraz ciągu arytmetycznego, którego pierwsze trzy wyrazy to jeden, trzy, pięć?
Czyli czwarty to będzie siedem, a piąty to będzie dziewięć.
Super.
Trzy.
Nie.
Nie.
siedem.
Nie.
osiem?
Nie.
Wychodzi siedem.
Ale piąty wyraz.
siedem, dziewięć, dwanaście? jedenaście.
Nie.
siedem?
siedem, dziewięć, jedenaście, jedenaście.
Nie. Jak należy zapisać jeden procent w ułamku dziesiętnym?
zero przecinek zero jeden.
Tak jest.
zero przecinek jeden.
To dziesięć procent.
jeden procent to jest jedna cała.
No. Czym się różni sześcian od kwadratu?
Sześcian od kwadratu. Kwadrat jest na płaszczyźnie, a sześcian jest figurą trójwymiarową.
Tak jest. Ile ma jeden wierzchołków, a ile drugi?
Sześcian ma wierzchołków osiem, A kwadrat ma cztery.
osiem. Super.
Niczym. Sześcian do kwadrat.
Kwadrat nie ma wierzchołków.
Y, sześcian ma osiemnaście.
A kwadrat?
A kwadrat ma cztery.
Niczym się nie różni, kwadrat jest sześcianem, bo kwadrat jest z każdej strony ma ścianę? Nie.
Czy...
Ośmiu ścianem. Nie.
Sze sześcian ma wierzchołków sześć.
To ile ma wierzchołków e, sześcian?
A, Jezus, raz, dwa, pięć, sześć, siedem. Nie wiem.
Jak to może być siedem?
<laughs> Nie wiem.
Ile ma kwadrat wierzchołków?
Kurde, to jest podchwytliwe. Wydaje mi się, że zero. Wierzchołek ma trójkąt albo jakiś coś takiego, wiesz co?
Nie, Kwadrat też ma.
Też ma wierzchołek? Dwa. Jeden.
Cztery. Nauczyłeś się czegoś? Już wiesz, jak potęgować?
Wiem, co to jest iloczyn i <laughs> wiem mniej więcej, jak teraz liczyć.
Super.
Przypomnienie z matematyki było naprawdę świetne.
Super.
Dzięki za obejrzenie odcinka do końca i koniecznie obejrzyjcie odcinek Big Brain, wynalazki, które zabiły swoich twórców. Bardzo ciekawy, polecam serdecznie, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.